Cześć, witajcie ponownie w Chaotycznych Rozgrywkach. Ja jestem Asia i widzimy się u Adama, jak on w końcu ma? Jeżyny. <laughs> U Adama Jeżyny. Zanim zaczniemy i zanim Adam wróci z pracy, e, przypominam, że możecie zostawić łapkę w górę, możecie zostawić subskrypcję. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, łapkę w górę, no to wiadomo, żebym wiedziała, że tam jesteście i nawet możecie też jakiś komentarz powitalny, to już w ogóle będzie super. E, I standardowo przypomnę jeszcze, że możecie słyszeć w tle odgłosy życia. O nie, o nie, chałupa się pali, chałupa się pali. Niech ktoś zgasi tę gazetę, co tu była. E, <laughs> możecie słyszeć w tle odgłosy życia, e, typu na przykład moje dreptające psy. E, I pewnie jakieś odgłosy zza okna też usłyszycie, bo mam je uchylone, bo jest dość ciepławo. No i to tyle z ogłoszeń parafialnych. E, słuchajcie, nie udało mi się nagrać odcinka po odcinku. Prawdę mówiąc, sporo czasu minęło, odkąd ostatnio nagrywałam. E, I już jesteście na bieżąco właściwie z tymi materiałami, które e, ja miałam nagrane. Miałam je z dużym wyprzedzeniem, a teraz już w sumie tylko jeden odcinek mam do przodu, e, jak nagrywam ten. E, ale nie o tym chciałam mówić. Patrzcie, jakie Adam tu ma pragnienia. Flirt. Sim umawia się ze mną na randkę, ktoś flirtuje ze mną. I oczywiście zakochać się za pięć tysięcy. Ja mu już kupiłam ten odmładzacz, bo przydałoby mu się, bo jeszcze tylko... Ciągle mam jakiegoś włosa na twarzy. Jeszcze tylko piętnaście dni mu zostało. Możecie przestać z tymi piorunami. Ehm... No, a ja chciałam, żeby tutaj... Ehm... Żeby nasz Adam zapłacił za swatkę. On teraz poszedł do pracy. O, dostał awansik, super. No i on teraz będzie zdobywcą poziomów. Jako ekspert od wyuczonych na pamięć zagrywek zdobywasz nowe poziomy szybciej niż ktokolwiek inny, ale nie możesz spuszczać wzroku ze swojego celu i musisz za wszelką cenę zachować pełne skupienie. Adam pracuje od dziesiątej do osiemnastej i zarabia siedemset sześćdziesiąt trzy simoleony i otrzymuje premię w wysokości tysiąc pięćset dwadzieścia sześć simoleonów. Okej, tutaj będziemy mu uzupełnić umiejętności. Nie wiem, czy to było na odcinku, czy nie, bo właśnie miałam przerwę w nagrywaniu, ale tutaj mu też wybrałam y, już parę, mm, parę tych cech, <laughs> czy, do, czy bonusów, y, które mu wynikają z, no, po kliknięciu w aspirację życiową. Y, ja bym chciała, żeby on skorzystał i wziął prysznic i żeby on zadzwonił po swatkę. Bardzo chaotyczny był ten początek. Jak tak długo nie, nie nagrywam, to potem y, gubię się w moim flow. Y, I na pewno chcę zaprosić y, swatkę, nie?
Mm, cygańska swatka. Tak, chcę. On nie zapłaci ym, pełnej kwoty, w sensie tam tych pięciu tysięcy, ale pomyślałam sobie, może kup eliksir miłosny, kup jeden, ale pomyślałam sobie, że nie wiem, tak trzy tysiące?
Amo pipa tanjega. Ah, eh, kondana.
Zaproś na randkę w ciemno. On ma sprecyzowane e, oczekiwania co do swojej e, drugiej połówki, także wydaje mi się, że umawiając się przez niego na randkę w ciemno, łatwiej będzie nam trafić na Jagodę.
Kecha, tese tupi?
Dawaj hajsu, on się chce umówić z kobietą. No trzy tysiące osiemnaście. Co wy na to? Pasuje? Wpiszcie teraz w komentarzu. I tak nie mogę wziąć waszego zdania pod uwagę, ale dajcie znać, czy według was, jak zapłacimy trzy tysiące osiemnaście simoleonów, to ten odcinek skończy się zakochaniem Adama i Jagody.
Tiso makala hashi.
Może tobie się uda, to ja bym od razu wezwała taksówkę. Czy Jagoda spadnie z nieba? Kto to jest? To nie jest Jagoda. Profesor Olga Bajasz. No okej, idźcie razem zjeść. Widzę, że nie tak łatwo znaleźć Jagodę. Nie, nie śpi. Yy, jedźcie na przedmieście, jedźcie też do tego fajnego miejsca, to jest sprawdzona miejscówka. Ej, ale powiem wam, że nie wiem, jak zapoznać. W sensie oni musieliby chyba na siebie wpaść w jakimś faktycznie miejscu publicznym. No bo nie mogę, yy, jak w Simsach trójce czy czwórce, podjechać pod czyjś dom i po prostu zacząć tam spacerować albo zapukać do drzwi, nie? Więc mam takie poczucie, że nie wiem, jak ich poznać. <laughs> Straciłam trzy tysiące. <laughs> Poza tym ona nie ma rudych włosów. Naprawdę za tę kwotę nie da się znaleźć rudych włosów? Sadza mnie. No ale dobra, może się zaprzyjaźnią. Rozmawiaj, pogawędka. Eee,
Lumba. Astachiki.
eee, zamów dla wszystkich, niech będzie łosoś.
Mm-hmm.
Eee, zabawiaj, wznieś toast.
Espone foi, espone tashe, espone bacatolambe.
Zapytaj, w jakim zawodzie pracujesz.
Kalush.
Czy ja mogę teraz tylko robić te interakcje z krzesełkiem?
Melsaboganch.
Durin Fasan Blaged.
Guta Kalante.
O nie, kelner się wywala z jedzeniem.
Delco.
Dobrze, że nie miał takiej obawy.
Ponde Grena!
Lota Panza.
Mm, rozmawiacie i gracie. W co chcecie grać?
Legento.
Abukonda vetum, este stuki kiana pe vupaj. Dolande!
No jedzcie, jedzcie. Czas upływa.
Tombe?
Bonch. Leka Wesha Potofe.
Nika dosiesha. Leka.
Obejmij przyjaźnie.
Kakotibe paton bashinklova. Alonti valvatashe. E kakabasha skligala.
Baw się, złap kawałek, baw się.
Jet.
Nie irytuj. Ej, nie umiem w te randki, powiem wam. Okej, dzięki chyba, choć mogło być trochę lepiej. No mogło być. Yy, a baw się rzucanie piłki. Nabijmy mu chociaż, wiecie. To nie tą piłką chciał rzucać. O nie, on śmierdzi. Eee, no nic, no wracaj do domu, nie poszło tak jak chciałam i jesteśmy trzy tysiące w plecy. Świetnie to rozegrałam. No i co, nowy dzień, nowe nadzieje. Adam znowu chce flirtować i się całować, a ja nie wiem jak. Nie wiem jak mu to dać. Wybaczcie, musiałam sobie zaśpiewać, bo kiedy coś sobie zaśpiewam, życie staje się prostsze. Nie no, śmieszkuję sobie, ale... Ale trochę tak jest. W ogóle właśnie się skapłam, że zawsze jak nagrywam, to rozpuszczam włosy, a teraz tak zostałam w spiętych. Zastanawiam się, jak to wpływa na odbiór. W sensie, czy nie zastanawiacie się, co jest nie tak dzisiaj z moją twarzą. <laughs> Ale spoko, do kolejnego filmu rozpuszczę włosy. Adam ma dzisiaj wolne. Dobra, to jak Adam ma wolne... Pochwal za unikanie gryzienia sprzętów. Obraz gotowy. Sprzedaj go za cztery simoleony. Wiecie co? Ja myślę, że po prostu musimy próbować. Yy, rejestracja zwierząt? Nie. Zadzwoń i wezwij taksówkę. Weźmiemy sobie misia. Misia tulisia. I może jedźmy do parku leśnego. Przecież Jagoda też jest z Miłowa, nie? Piesku, wysiadaj. No. O nie! Takiego śmierdzącego go wzięłam, a jego się nie da tutaj yy, wyczesać, żeby yy, Zebrać odór. O, Balbinka tu jest, no to z Balbinką się już przyjaźnią. Tu jest chyba Dina Caliente. Tak. Eliza? Eliza Noga. Wygląda jak Eliza Pancake trochę. Czy Pancake z czwórki była kiedyś nogą? Marysia Przyjemniaczek. Eee, rozmawiaj, weź pogawędka, rozmawiaj plotki. Zabawiaj sp- nie. Nie pamiętam, czy sprośny jest flirciarski, czy nie. O, są już najlepszymi przyjaciółmi. Fajnie, to jej się spełniła aspiracja. Co? Oni sobie rozmawiali i nagle jemu ten pocałunek i się pocałowali. Nie, <laughs> nie, nie tak miało być. Co? Nie. Wiecie, ja się tu rozglądałam za Jagodą i nagle widzę, że jemu się aspiracja spełniła. No nie. Jak dwie chemie, jak on lubi rude i te... Yy, rude włosy i zdolności techniczne. Gdzie Balbina ma rude włosy? Oni mieli... Nie zaręczysz się z nią. Nie, zrywamy kontakty z Balbiną. Nie ma opcji. A, a! Ale zadzwoń po taksówkę i wróć z misiem do domu, bo możesz teraz wypić odmładzacz, także chociaż do tego się Balbina przydała. Dramat! Ale też trochę beka, nie ukrywam. <laughs> Co? Co, co, co? Wita mnie. Co to jest za typ w kapeluszu w cylindrze?
Lofofezim.
Nikczemny szarlatan. Jak go okradł. Ile mu zabrał hajsu? sto pięćdziesiąt! Co za typ? Możemy go pobić. Bójka na pięści. No, wysiadaj z tej... Po... Ach, do diaska. Boże, kocham tę część. Ona jest taka wspaniała. <laughs> No w Simsach czwórce by się to nie wydarzyło. A w Inzoi to już w ogóle nie ma opcji.
Nie wierzę w to, co się dzieje. Dobra, potrzebujemy wannę. Więc u góry wstawimy wanno prysznic, a... E, czy to nam się gryzie z układem okien? Mój Boże, pierwszy raz się typ zakochał i od razu chce się oświadczać. E, zamienimy sobie miejscami, tak żeby nie wchodzić prosto na kibelek. To będzie wejście na umywalkę. E, I teraz tak, w tę stronę, w tę stronę, tu nam będzie ładnie świecić nad tym. E, tu nam drugą przesuniemy. Rozumiecie wszystko, co mówię, wszystko, co się dzieje, prawda? I wanno prysznic za tysiąc sto. No to fajnie, że typ zaawansował. Wydał trzy tysiące na swatkę. Och, jak to uratować? <laughs> Dobra, na razie wypij eliksir życia cały. Urban ósemka, on. Aha. Pali się kałuża. Napełnij miskę. No i teraz można wykąpać misia. Misio, przybiegnij tu. O, tu w ogóle są wejście do łazienki z dwóch stron. Przecież nie potrzebujemy wejścia do łazienki z dwóch stron. No dobra, a czy on mógłby... Grupy, zarządzaj grupami? Nie. Zadzwoń taksówka. Nie, ale on się nie interesuje tak tymi, nie? Muzyka i taniec go pasjonuje. Majsterkowanie go nie pasjonuje aż tak, żeby miał wstęp do tej tajnej miejscówki. Ludzie! <laughs> Jak on ma poznać Jagodę? Piszcie mi tu w komentarzach, jakie były patenty na poznawanie simów w The Sims dwa. Bo przecież coś mnie trafi. Nie po to go tworzyłam, żeby się ożenił z Balbiną. No proszę was. Wybaczcie, że tak wam krzyczę do uszu. Ale emocje biorą górę. Nie wiem, no jak Balbina nie... Znaczy ta Balbina. Balbina. Jeżeli Jagoda nie przeparaduje za chwilę pod jego domem, to ja naprawdę nie mam pomysłu. On dalej chce się zaręczyć z Balbiną. Chce iść na randkę i chce, żeby ktoś z nim flirtował.
Wąsik przyszedł. Adam ostatnio zdobywa nowe poziomy z zastraszającą prędkością. Awansuje tak szybko, że administratorzy serwera zmuszeni są poprosić go o wyjście ze świata gry na kilka godzin, by dać innym graczom szansę na nadgonienie. Adam może spędzić ten dzień czytając o, w biurze o botanice, albo wybrać się do parku pooglądać latawce. Co wybierze? A niech obserwuje latawce. Adam myśli, że przydałoby mu się trochę słońca i obserwacji latawców, więc kieruje się do miejscowego parku. Okazuje się, że jego największy rywal ze świata wirtualnego także jest w parku i puszcza latawiec. Wyczuwając dobrą okazję, rywal wyzywa swojego przeciwnika na zawody w puszczaniu latawców i Adam przystaje na to. Współzawodnictwo jest zacięte, szczególnie z powodu silnego wiatru, ale w końcu Adam zdobywa zwycięstwo, pokonując rywala także w świecie rzeczywistym. Poprawiona w realnym świecie koordynacja manualna doskonale przyda się w grach. Adam otrzymuje punkt umiejętności technicznych. No i świetnie, i bardzo fajnie, i podoba się to dla mnie. Och, dobra, tu trzeba posprzątać, potrzeba wyczyścić posłanie. No i co? Czas leci, Adam się starzeje. Dalej nie zna Jagody. Jutro ma wolne, więc jutro znowu musi gdzieś wyleźć i szukać. No ja nie widzę innej opcji. No chyba że jeszcze sprawdzę kody. Chyba że da się zmienić nie kodami chemię u Jagody. Nie pamiętam, jak to się robiło, czy to można było zrobić a, jakoś w trybie tworzenia, czy znowu jakimś eliksirem, czy czymś takim. Zupełnie nie pamiętam. Dalej chcę się zaręczyć z Balbiną. Tak, to zmyj podłogę po prostu. Wypełnij dziurę. Będzie od razu piękniej. Podaj śniadanie. Zapiekanki, tylko ich pilnuj. O, wspaniale. I zachowaj oczywiście resztki. Chcesz się zaprzyjaźnić z profesorką Olą i kazać zwierzakowi misio przybiec do nogi. Przecudnie. Adam ma dzisiaj wolne, więc niech sobie zdobędzie, o właśnie już, i niech sobie zadzwoni
Oh,
Nie, bez misia. Niech misio zostanie w domu. Ulica Główna, Główna, Główna. No weźmy to, bo tutaj jest basen. Musi gdzieś spotkać te jagody. No przecież go nie ochaj tam z Balbiną, bo będę musiała tworzyć nowego sima dla Jagody. A Balbina to też pamiętam, że jak się do niej weszło, a to się okazywało, że ona jest w ciąży. Chyba ze swojej, ze swoim świętej pamięci e, simem, e, mężem. Tu mieszka Porzeczka. I co? I nie mogę tutaj w żaden sposób, mogę sobie popatrzeć na ten dom. Ale to jest jej okolica. No jego też, bo on mieszka tutaj, nie? Henia Muszka. To też nie wygląda jak Jagoda. Że też nie można tam po prostu normalnie jak stalker stanąć pod domem i się zapoznać, no. A na ile cię interesują kulinaria? Bo wiecie, może jakby on zdobył zainteresowanie jeszcze kulinariami i zdobył dostęp do sekretnej ku- kuchni Zuzi, to może tam by spotkał Jagodę, jak myślicie? Póki co niech się przemieści gdzieś indziej. Bądź stalkerem. O, możesz medytować, ale spoko. Yy, medytuj. Inna parcela. I dalej chcę się zaręczyć z Balbiną. Trzymajcie mnie przecież, nie zniesę tego. O, nie, nie na klientę. Nie, no oczywiście dobrze mieć po swojej stronie, bo wiemy, że ona bije ludzi, którzy ją wkurzają. Wiecie, ja tutaj włączam przyspieszenie i po prostu patrzę, co się dzieje. Nowy fryz. Tu pani Aurelia bez kostiumu siedzi. Teodozja, nasz Adam.
Ja wypatruję Jagody. Cały dzień poza domem, byleby się nie ożenił z Balbiną. Zapamiętajcie proszę, że jak coś to ma czarne włosy, ma też umiejętności techniczne i logiczne i po nich byśmy mogli zmienić yy, naszej Jagodzie chemię, tylko jeszcze muszę sprawdzić, jak to zrobić. No nic, zadzwoń po taksówkę i pojedziesz sobie na przedmieścia, może coś zjeść. Wyleź z tej wanny. Ale Balwin, Balbina, powiem wam, też coś nie dzwoni. Patrzcie, jakie on ma obawy. Balbina umiera. Balbina odmawia zaręczyn i okradają mnie, czyli musimy uważać na szarlatana. Jak się poznaje ludzi? Już wiem, dlaczego w-, zwykle ich po prostu wprowadzam do jednego domu. No dobra, skoro jest sadzanie, to chyba można... O, można tu też grać z ludźmi. Don Lotario tu jest. Może to jest dobry znak. Pani Zadecka! O, kochana. Gdzie żeś usiadł?
Mushkaviz.
Ah,
Mhm. Zamów dla mnie pieczone kurcze. Dagmara żakiet. No nie. My chcemy Jagodę porzeczkę.
No Zarvins.
Nie no, trafi mnie coś zaraz. Przysięgam. <laughs> Nie tak miało być. W kolejnym odcinku wracamy do Jagody Porzeczki, moi drodzy. I moje drogie. Idź zapłać rachunek. Weź tam sobie skorzystaj z toalety. A, bo ja ci kazałam iść do damskiej. No to miałeś prawo nie chcieć skorzystać. E, tutaj są zajęte te stoły. No nic, no wracaj do domu. No cóż, Adam jest padnięty, cały dzień poza domem. Ja nie ukrywam, też mam trochę dość. <laughs> U niego jest co prawda dopiero dziesiąta, bo wróciliśmy do czasu. Dobra, idź jeszcze, odbierz telefon. Oby to nie była Balbina.
Nie Balbina, jakieś inne typo. Wyczyść, wyczyść, ja już mu tutaj zakolejkuję. Zostań tutaj, dopiero wróciłeś. I weź jakieś resztki, jak wrócisz. No słuchajcie, nie tak miało być. Liczyłam, że jak sobie tutaj już wejdziemy i wydamy hajs, a wydaliśmy go niemało, to na koniec dzisiejszego odcinka będziemy już zakochani w Jagodzie. Tymczasem spotkaliśmy Balbinę, nie dopilnowałam i nagle się okazuje, że typ chce się z nią zaręczyć i totalnie nawet nie wie o istnieniu Jagody, bo w dalszym ciągu jej nie spotkał. Także mój notatnik... O, właśnie przeglądam mój notatnik z numerami telefonicznymi i nagle sobie myślę, Adam na pewno chce ze mną pogadać. Minęło już trochę czasu, bla, bla, bla. Dobra. To nie jest teraz ważne. Ważne jest to, że w kolejnym odcinku widzimy się znowu u Jagody. Ja sprawdzę, jak można zmienić y, te preferencje chemiczne, y, bo wydaje mi się, że był na to albo jakiś eliksir, albo nie wiem co. Jak nie, to trudno, zmienimy kodem. No mój błąd, że dałam jej niesprecyzowaną chemię. Jagoda ma dużo hajsu, czyli jeżeli byśmy zamienili jeden kolor włosów, konkretnie brązowy, na, yy, na co? Na umiejętności techniczne albo umiejętności logiczne, to jest spora szansa, że jak Jagoda zapłaci pięć tysięcy simolonów swatce, to spadnie jej z nieba Adam. Nie mam pojęcia, czy Adam będzie chciał yy, z nią flirtować, biorąc pod uwagę, że, yy, że jest zakochany w Balbinie. Wykom zwierzaka o imieniu Misio. Widzicie, ja wam tu robię zakończenie, a jednocześnie próbuję jeszcze, żeby Adam ogarnął swoje życie trochę. No i taki jest plan. A na dzisiaj wychodzi na to, że ode mnie to tyle. Ach, Balbina. Słuchajcie, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że spędziliście i spędziłyście mimo, miło czas i że, <laughs> że, że zaskoczyła was ta Balbina w tym odcinku, tak jak mnie. Pamiętajcie, że jeśli wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę. Możecie też zostawić subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, a chcecie być na bieżąco i dowiedzieć się, kogo w końcu poślubi Adam, a ja będę dążyć do tego, żeby poślubił jednak Jagodę. I oczywiście możecie zostawić komentarz, po którym poznam, że dotarliście i dotarłyście aż do tego momentu i niech ten komentarz brzmi nieplanowany romans. Po prostu to jest chyba najważniejsze, co się w tym odcinku wydarzyło. No nic, a ja Wam już na dzisiaj dziękuję. Postaram się zaraz nagrać kolejny odcinek i ogarnąć ten miłosny temat. Zrobić im, nie wiem co, zerwać relacje, cokolwiek. No, nie przedłużam tego zakończenia. Zapraszam na kolejne odcinki i do zobaczenia.